Cześć, w tym filmie pokażę Ci funkcję w Certesto, która umożliwia udostępnianie certyfikatów na dodatkowy adres e-mail. Jest to super przydatna funkcja, jeśli prowadzisz szkolenia dla pracowników jakiejś jednej firmy. No i z tej firmy przykładowo dział H R chce, aby wysłać do nich zbiorczo certyfikaty wszystkich pracowników, którzy wzięli udział w Twoim szkoleniu. Dzięki funkcji udostępniania w Certesto możesz to zrobić w zasadzie jednym kliknięciem. Przejdźmy sobie teraz do operacji wystawienia certyfikatów. Ja tutaj klikam wystaw certyfikat oraz wiele certyfikatów. Wybieram mój szablon podstawy obsługi Certesto, to jest taki przykładowy szablon, idę dalej. No i tutaj potrzebuję dane kursantów. Ja takie dane mam tutaj przygotowane w arkuszu, więc ja sobie kopiuję. Jak widzisz, tutaj mamy e-mail kursa-, kursanta, imię, nazwisko oraz e-mail działu H R. Jeden kursant nie ma tego e-maila i po prostu dla niego ten certyfikat nie będzie udostępniony. To może być na przykład osoba z innej firmy, która też brała udział w szkoleniu. Dobra, więc wklejamy sobie tutaj nasze dane. Przechodzimy dalej, no i tutaj mamy mapowanie standardowo. Mapujemy sobie dane do pól w naszym certyfikacie, czyli imię, nazwisko, kolumna druga, adres e-mail odbiorcy, no to tutaj nasz kursant. O, i tutaj mamy dodatkowe pole do mm, zmapowania dodatkowego adresu e-mail. No i ja tutaj wybieram właśnie tę, tą kolumnę z adresami e-mail. Jak widzisz, te adresy się powtarzają. To znaczy, że na ten adres e-mail po prostu zostaną udostępniane te dwa certyfikaty. Więc tutaj, jeśli masz kilku pracowników z jakiejś firmy, no to wtedy do każdego z nich przypisujesz ten sam adres e-mail, ten dodatkowy. Natomiast oczywiście każda osoba ma swój adres e-mail taki prywatny. No i dobra, klikamy sobie dalej. Ja tych certyfikatów nie będę wysyłał. No i klikam publikuj certyfikaty. Zapisz i wystaw. No i w tym momencie certyfikaty dodały się do kolejki, więc musimy chwilę poczekać, aż się wystawią. Dobra, już chyba wszystkie się wystawiły. Jak widzisz, pojawiła się tutaj taka ikonka z informacją, że udostępniono dany certyfikat na jeden adres e-mail. Tutaj w nawiasie mamy podane jedynkę. No i widzimy, że właśnie zostały udostępnione te nasze cztery certyfikaty. Możemy sobie podejrzeć tutaj na zakładce udostępnianie właśnie konta, dla których udostępniono certyfikaty. No i to są te nasze dwa, które dodaliśmy, szkolenia oraz H R. No i liczbę certyfikatów, które mają udostępnione te adresy e-mail. Możemy tutaj oczywiście sobie przejrzeć tą listę certyfikatów, przefiltrować po tym naszym udostępnionym mailu. Możemy również sobie tutaj edytować na przykład nasze konto, dodać mu jakąś taką swoją nazwę, jeśli byśmy chcieli. Możemy też zmienić język, wtedy ta komunikacja, ta strona z, z certyfikatami będzie po angielsku lub po polsku. To możemy sobie to wybrać.
No i dobra, przejdźmy jeszcze na chwilę na certyfikaty. No i tutaj mamy opcję z listy certyfikatów na zmianę, dodanie na przykład i usunięcie takiego udostępniania. Klikamy sobie przy naszym certyfikacie opcję udostępnianie i tu możemy jakiś dowolny certyfikat z listy udostępnić, wyszukując tutaj wśród naszych kont do udostępnienia, dla kogo chcemy to udostępnić. Możemy też podać jakiś dowolny swój adres e-mail. Wtedy automatycznie też zostanie ten certyfikat udostępniony na ten adres e-mail nowy, którego tutaj jeszcze nie ma. Tutaj widzimy, że na zielono jest adres, który jest dodany do naszej bazy, na szaro ten, którego nie ma. Możemy sobie coś takiego udostępnić. Widzimy wtedy, że tutaj dodało się kolejne konto. I analogicznie działa usuwanie udostępniania. Możemy sobie tutaj podać adresy, z który, które mają, z których chcemy usunąć udostępnianie, lub po prostu sobie tutaj kliknąć i dać usuń i wtedy udostępnienie zostało usunięte. Oczywiście możemy to też robić zbiorczo, zaznaczając kilka certyfikatów i te wszystkie operacje po prostu będą wykonywane dla tych certyfikatów naraz. Możemy jeszcze zobaczyć, jak wygląda taka strona certyfikatu, którą widzi, którą będzie widział odbiorca z tego maila. Ona wygląda w taki sposób, to jest strona udostępnienia. My tutaj jesteśmy zalogowani, więc mamy tryb podglądu. Za chwilę pokażę Ci, jak to będzie od strony odbiorcy. No i tutaj widzimy po prostu listę certyfikatów i ten odbiorca może sobie je tutaj na przykład zaznaczyć i pobrać te certyfikaty po prostu w paczce zip. No może je sobie tutaj przefiltrować. Więc w taki sposób ten odbiorca będzie widział naszą listę. Natomiast od strony, od strony odbiorcy on dostanie maila. Ja tutaj teraz przejdę na mojego maila, pokażę Ci tutaj, jak wygląda taki e-mail. No i tutaj widzimy przykładowego maila, którego dostanie odbiorca z informacją, że ma nowe udostępnione certyfikaty. No i jak chce je zobaczyć, no to sobie klika zobacz certyfikaty. No ale teraz tutaj będzie konieczna jeszcze weryfikacja, czyli jakby nie wystarczy tylko link. Trzeba podać tutaj jeszcze adres e-mail, na który zostały udostępnione te certyfikaty. Więc ja go tutaj wpiszę. No i następnie będzie potrzebny kod potwierdzający, który też przyjdzie na maila. Więc tutaj przełączamy się na maila i sprawdzamy, czy mamy kod potwierdzający. Ok, kod już dotarł. Ja go tutaj sobie przepiszę.
No i w tym momencie taki odbiorca ma dostęp do listy wszystkich udostępnionych certyfikatów. One będą się tutaj pojawiać, możemy udostępniać kolejne, one się tu po prostu będą pojawiać jako kolejne na liście, no i wtedy będą też przychodzić odpowiednie maile, że dodano nowe certyfikaty do udostępnienia. No i oczywiście funkcja jest też dostępna przy pojedynczym wystawianiu certyfikatów, więc tak samo jeśli przejdziemy tutaj do pojedynczego certyfikatu, no to mamy tutaj pole do wpisania adresu e-mail do udostępnienia. Dzięki za obejrzenie filmu i zapraszam do korzystania z nowej funkcji.